Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca w serii Moto Info. Przygotowałem dzisiaj dla Was 5 tematów ze świata motoryzacji. Między innymi porozmawiamy sobie o podatku PCC-3 czy PCC-3A, jeżeli mamy współwłaściciela, czyli podatku od czynności cywilnoprawnych, bo szykują nam się tutaj spore zmiany już po wielu, wielu latach, więc jeżeli ktoś dokonuje zakupu od osoby prywatnej, nie na fakturę, no to warto, żebym to obejrzał. Porozmawiałem sobie m.in. o statystykach policyjnych i zatrzymanych prawach jazdy, czy chociażby o tym, jak pewien jegomość dostał mandat za to, że chciał włączyć wycieraczki podczas jazdy w deszczu. To też będzie ciekawe i mam nadzieję, że pomożecie rozwiązać mi tę zagadkę, bo jest dosyć specyficzna sytuacja. Ale dobra, zacznijmy sobie od statystyk. Ostatnio można powiedzieć, że nasze państwo mocno się zbroi. Mamy coraz więcej fotoradarów, coraz więcej rejestratorów przejazdu na czerwonym świetle, rejestratorów przejazdu na czerwonym świetle przy przejazdach kolejowych też już takie mamy, czy chociażby odcinkowych pomiarów prędkości, które mam wrażenie są w ostatnim czasie takim konikiem, bo montaż ich nie jest jakiś mega drogi w stosunku do samych w sobie fotoradarów, ale tutaj na niektórych odcinkach no, można tych kierowców naprawdę wyłapać bardzo dużo. No i policja podała teraz statystyki od stycznia do końca października tego roku. Dlaczego te zmiany w prawie mają tam się zadziać? Kierowcy, którzy stracili prawo jazdy za przekroczenie prędkości karą administracyjną, było to 63 818 osób. I co ciekawe, 13 829 z tych osób zostało zatrzymanych powtórnie. Przypomnę, w przyszłym roku będą wchodziły zmiany w przepisach, że te 13 829 osób, jeżeli powtórnie by wsiadło za kierownicę już po nowym roku, to wtedy prawo jazdy stracą na okres 5 lat. To, co ostatnio mówił minister Żurek a propos tego, że jeżeli ktoś jeszcze raz zostanie zatrzymany, czyli taka recydywa recydywy w tym okresie 3 miesięcy, że ma stracić prawo jazdy dożywotnio, póki co w projekcie tego jeszcze nigdzie nie znalazłem, ale piłka jest w grze, bo może jeszcze coś na ostatniej prostej się zmieni. Dobra, moment jeszcze dla partnera tego odcinka, strony CarVertical. Jeżeli chcesz kupić auto używane i chcesz mieć pewność, że z tym autem jest ok, bądź po prostu chcesz powiedzieć, sprawdzam względem sprzedającego, warto w pierwszej kolejności przejść sobie w link, który masz w opisie tego filmu i z kodem MOTODORADCA otrzymasz 30% rabatu na zakup takiego raportu, by sprawdzić po prostu historię tego auta przed zakupem. W sporej części przypadków może wszystko zgadzać się z tym, co mówił sprzedający, ale gdy jest jakaś kolizja, stłuczka czy wypadek, no to fajnie byłoby to zweryfikować, bo wiadomo, każdy ma inną interpretację danej sytuacji, więc przechodząc w link, który masz w opisie tego filmu, z kodem MOTODORADCA otrzymasz 30% rabatu na zakup takiego raportu. Koniec podatku PCC-3. Niektóre media tak się rozpisują, chociaż ja bym tak daleko w tym wszystkim nie szedł, bo obecnie trwają konsultacje społeczne.
które tutaj są jakby wdrażane przez Konfederację, bo zwróćmy uwagę na jedno, taka sama idea podatku PCC-3 czy PCC-3A, jeżeli mamy współwłaściciela. Jeżeli dokonamy zakupu samochodu, chociażby używanego nie na fakturę, na umowę sprzedaży, czy jak niektórzy nazywają to umową kupna sprzedaży, mamy 14 dni na to, by udać się do Urzędu Skarbowego i wypełnić właśnie ten jeden z tych wspomnianych druków i zapłacić 2% wartości pojazdu. I tutaj zwolnienie dotyczy osób, które dokonują zakupu pojazdu o wartości mniejszej jak 1000 zł. Tutaj nie musimy takiej transakcji dokonywać. Prawda też jest taka, że to jest przepis z 2001 roku i mówmy się szczerze, teraz za 1000 zł to nawet ciężko jest i nawet rower kupić, ale często okazuje się, że osoby, które dokonują zakupu za 2, 3 czy 4 tysiące, to dziwnym trafem w umowie też było wpisywane 950 zł i obstawiam, że takich przypadków jest całkiem dużo. I posłowie Konfederacji chcą tych zmian, z tego względu, że od 2001 roku, czyli od tych ostatnich zmian, pensja sześciokrotnie uległa zmianie, wiadomo, tutaj podniesiona o inflację i inne czynniki gospodarcze, więc należałoby tę kwotę uaktualnić i mowa tutaj o tym, że ta stawka zwolnieniowa miała być dla samochodów poniżej 5 tysięcy złotych. Co ciekawe, tutaj Stowarzyszenie Polski Autohandel, pozdrawiam Cię serdecznie, Maćku, Maciek, który bardzo często też bierze udział w posiedzeniach komisji, wielokrotnie też mamy okazję porozmawiać, chce iść o krok dalej, żeby również firmy zajmujące się handlem pojazdami z takiego podatku były zwolnione. Ktoś powie, o dobra, burżuje, biznesmeny i tak dalej. No raczej w dobrej idei, bo jeżeli ktoś bierze auto na handel i ma później, jeżeli kupuje je prywatnie, ma później ten podatek gdzieś odłożyć, to i tak to będzie doliczone do wartości sprzedażowej później auta. Piłka w grze, ja tylko przypomnę dla osób, które by się spóźniły, bo nie zawsze tak zwany czynny żal pomaga do naczelnika Urzędu Skarbowego, że minimalna teraz kara za to, że jeżeli PCC 3 czy 3A, no jednego z drugim z formularzem nie złożymy w terminie, to jest minimum 466 zł, a maksymalna kara 93 320 zł. No to posłuchajcie tego, wracam do sytuacji, którą zapowiadałem jakby na początku odcinka. Mam nadzieję, że pomożecie rozwikłać mi tę zagadkę, bo nie ukrywam, nie mogę się zorientować, co to za auto. No o co dokładnie chodzi, a sytuacja miała miejsce w Niemczech, dokładnie w Karlsruhe, gdzie okazało się, że pewien jegomość jadąc sobie w deszczu swoim samochodem chciał włączyć wycieraczki i ten manewr był na tyle niebezpieczny, że no, spowodował uszczerbek na swoim aucie, po prostu wpadł w poślizg i w coś tam uderzył. Przyjechała na miejsce policja i wymierzyła mandat w wysokości 200 euro. Mężczyzna się od tego odwołał, no i sąd wyższy obecnie teraz podtrzymał ten mandat.
O co w tym wszystkim chodzi? No wycieraczka, zwykłe, proste urządzenie. Tylko z zapisów, które możemy przeczytać, okazuje się, że on dokonał zmiany trybu wycieraczki poprzez ekran monitora na swoim samochodzie, co spowodowało jego dekoncentrację i doprowadziło do kolizji. I sąd podtrzymał ten mandat w wysokości 200 euro, no powiedzmy 850 zł. Brzmi to dosyć abstrakcyjnie, bo nie mogę sobie przypomnieć, które z aut oprócz dźwigienki ma to przeniesione całkowicie na monitor, by jakikolwiek tryb wycieraczki uruchamiać z tego monitora, bo wydaje mi się totalnie abstrakcyjne i idąc dalej za ciosem, jeżeli faktycznie taka sytuacja ma miejsce, a w Niemczech te przepisy względem korzystania z telefonu czy korzystania z tego tabletu, który mamy w większości teraz nowych samochodów, są trochę inne aniżeli w Polsce, chodzi bardziej w teorii. Nie zmienia to faktu, że w pierwszej kolejności to jeżeli faktycznie taka sytuacja miała miejsce i takie zdarzenie się wydarzyło, to mandat to powinien dostać producent za to, że takie absurdalne rzeczy projektuje. Ostatnio zadzwonił do mnie jeden z instruktorów z Ośrodka Doskonalenia Techniki Jazdy. Taka rozmowa, że to tak powiem, trochę nieoficjalna, bardziej z ciekawości. Mówi: Waldek, wiesz co u nas się teraz odbywa przez 2 tygodnie? No i zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Widać ewidentnie, że producenci tak zwani starzy, którzy są już w Europie, w Polsce od lat, zarówno europejscy, japońscy czy koreańscy, widać, że dosyć mocno zaczynają bać się chińskiej motoryzacji. Bo zadzwonił do mnie mówiąc o tym, że jeden z czołowych producentów robił u nich szkolenie, gdzie wystawił 5 swoich modeli, które są zestawione z kilkunastoma chińskimi samochodami, tylko i wyłącznie po to, żeby przez 2 tygodnie zapraszać na szkolenia dealerów, dokładnie przedstawicieli handlowych, handlowców z salonów, którzy mają odpierać argumenty, dlaczego ich auto może być lepsze względem zestawienia go z konkretnymi graczami na rynku pochodzącymi z Chin. Jak widać, chińska konkurencja rozpycha się coraz mocniej i żeby była jasność, ja absolutnie tu ani ich nie gloryfikuję, ani nie chcę gdzieś tam wkopywać w ziemię, bo wychodzę jakby z zupełnie trzeciego założenia, że konkurencja jest potrzebna. Widać to na rynku w ostatnim czasie, że przez ostatnie 5 lat do 2000, początku 25 roku rozpasanie cenowe było takie. Teraz można powiedzieć, że trochę dzięki chińskiej konkurencji widać, że producenci głównie od wakacji tego roku zaczęli zauważać mocno chińską motoryzację i zaczęli obniżać ceny. Co nie zmienia faktu, że chińska motoryzacja w Polsce, tych marek już jest ponad 30, teraz w tym momencie już trudno się połapać, pewnie spora część z nich wypadnie po 2-3 latach z rynku, zostaną czołowi gracze, którzy mają największą sprzedaż. Nie zmienia to faktu, że oni dochodzą w tym momencie do mniej więcej 10% rynku. Ktoś powie, dobra, co to jest 10%?
Jeżeli chodzi o wejście sporej części tych marek w przeciągu ostatniego roku czy 2 lat, osiągnięcie 10% rynku, uwierzcie mi, że w tak krótkim czasie to jest naprawdę swego rodzaju ewenement. I dam tutaj przykład, nie wiem, może któryś z przedstawicieli BYD się wypowie na ten temat, bo wiem, że mniej więcej w tym roku dążycie do sprzedaży w Polsce około 5000 samochodów. Oczywiście macie auta, naprawdę niektóre modele top, nie zmienia to faktu, że słuchy mnie doszły, że dealerzy w przyszłym roku z obecnego poziomu sprzedaży 5000 mają mieć plan sprzedażowy 32 tysiące. Nie wiem, co tam się będzie działo, nie zmienia to faktu, że widać, że plany są mega, mega ambitne. Spora część osób, jak była zatrzymywana przez patrol lotny policji, to albo prosiła o świadectwo legalizacji tego urządzenia, albo od razu mówiła: panie, piszno od razu do sądu, ja tym waszym urządzeniom nie wierzę, i czasem niektórym się upiekło, że policjant mówi: dobra, jedź już, ale raczej czasem. Nie zmienia to faktu, że podejście do pierwszej generacji fotorapidów było takie, że one przede wszystkim mierzą prędkość radiowozu, co za tym idzie, policjant musiałby to zrobić naprawdę mega dokładnie i później na sprawach sądowych było to odgrywane, gdzie biegły sądowy analizował, czy aby ta odległość cały czas jest zachowywana, czy można uznać, że ta prędkość może odpowiadać prędkości tego auta, które było w danym momencie mierzone. W ostatnim czasie Skoda wygrała przetarg do policji na blisko 220 radiowozów, z czego 40 z nich ma być tak zwanych tajniackich z urządzeniami wideorejestrującymi, dobranych w takich kolorach szarych, beżowych, takich, żeby się w oczy nie rzucały. Jak na te samochody byśmy spojrzeli z boku, to nawet trudno byłoby je rozróżnić względem zwykłych cywilnych samochodów. Chyba taka rola, że mają się w to wszystko wpasować. Silniki 2.0 TSI, 265 koni, napęd 4x4, czyli niecałe 6 sekund do setki. Jak na auto pościgowe i na polskie warunki powiedzmy, że całkiem nieźle. No i model Superb, więc kawał samochodu. Ale w czym jest rzecz? Niektórzy mówią, że tych nowych urządzeń, które są tam wkładane do rejestrowania Wideorapidów 2A, że nie da się podważyć w żaden możliwy sposób. I zacząłem zagłębiać się trochę, chociaż jest to bardziej techniczne tutaj zadanie w tym wszystkim. I powiem tyle. Dalej to urządzenie to tej najnowszej generacji rejestruje prędkość radiowozu, ale w momencie, kiedy będzie odbywało się rejestrowanie, policjant zaznacza obiekt, który jest rejestrowany. Jeżeli drugi policjant kierujący autem będzie zachował odpowiedni dystans, samochód to poprzez to urządzenie potwierdzi, że ten dystans na konkretnym odcinku został jakby zbilansowany i prędkość została uśredniona względem tego samochodu i można to potwierdzić. Za tym idzie szansa tutaj na odwołanie będzie o wiele mniejsza, bo tak jakby to urządzenie samo w sobie będzie odejmowało pracę biegłego sądowego, który miałby to analizować.
Co nie zmienia faktu, że mogą zdarzać się sytuacje, jak i chociażby takie wyjątki, że jeżeli byście zwrócili, że na danym radiowozie na przykład są inne opony aniżeli standardowo rozmiarowe, to musiałaby być przeprowadzona dodatkowa kalibracja i dodatkowa legalizacja tego urządzenia. Wydaje mi się, że raczej coś takiego miejsca nie będzie miało. Dodatkowo to auto będzie miało drugi wideorejestrator umieszczony z tyłu, co za tym idzie, jeżeli będziemy jechali za tym radiowozem, no to przy okazji panowie policjanci mogą rejestrować, czy aby telefonu nie trzymamy przy uchu, czy aby na przykład pasy mamy zapięte. Więc ostrożnie, ogólnie na drogach ostrożnie. Dobra, to na dzisiaj tyle. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!